Okej, więc teraz największa. Kto jest pierwszy?
Ja, czterdzieści dziewięć.
Ktoś ma czterdzieści dwa, tak jak pierwszy pirat?
No ja mam, bo miałem sporny, nie?
Już nie.
No ale to wygrałem, więc ja jestem przed piratem.
Czyli ja...
Okej, dalej. Ktoś ma więcej niż trzydzieści siedem?
Ja mam trzydzieści dziewięć.
Winter, ile masz?
trzydzieści trzy.
A takie skromniutkie
O.
Więc tak, Poliwus, Kwadrat, Pirat, Pirat, Ellnasar, Pirat, Winter.
trzydzieści trzy. Okej. A więc ja strzelam do tego, który tam pierwszy reagował.
Okej, odpisz sobie jedną strzałę za tamtą. I teraz drugą strzałę, U S-y.
Mhm, no dobra, dobra. Spoko, zdałem.
Trafiłeś, czyli dwanaście.
D dwanaście, tak?
Trafiłeś go w głowę.
Uuu.
Yy, łuk.
O.
D dziesięć i zaraz zaliczymy damage od łuku.
osiem.
osiem, okej. Gdzie to jest długi łuk?
Długi łuk ma chyba trzy albo cztery. Nie, zwykły ma trzy.
Tak długi łuk ma trzy.
Długi łuk jest na równi ze zwykłym łukiem? O kurde.
To tylko ma większy zasięg.
Aha, dobra, spoko.
Ehm, dobra, krytyk.
Mhm. Opisz mi to barwnie.
Spoko. Zobaczymy, jak zareaguje jeszcze. Ja rzuć jeden
Wiesz, widać. Strzała wystrzelona po strzale jak tam.
jeden D dziesięć. Zobaczymy, jak mm, twój przeciwnik zginął.
O ile zginął w ogóle.
dziesięć!
dziesięć. Precyzyjny cios, precyzyjny strzał ściął twojego przeciwnika. Bezgłowy korpus. Dobra, to jest troszkę przeryte.
<laughs>
E, widzisz po prostu dziura. Jakimś cudem dziura zrobiła się tak duża, że widzisz z drugiej strony, co się dzieje. Resztki świadomości tlą się w oczach. Jednak pirat wypadł przez burtę.
O nie!
Wszystko dookoła jest zbryzgane krwią. Twoja strzała wbiła się w poręcz gdzieś z tyłu razem z kawałkiem mózgu.
Chciałbym przypomnieć, że, że z tymi
Chociaż tyle dobrze.
Przerwało cię.
strzałami.
Że co?
Przerwało cię.
Że yy, radziłbym uważać wam z tymi strzałami, bo za żywych dostaniemy więcej niż za martwych.
Okej, jeden z nich padł i to był ten z najmniejszą inicjatywą, teraz kwadrat.
Mhm, no jak rozumiem, ja jestem tu za masztem. Na środku.
Tak?
Tych dwóch patrzy tu.
Możesz zaszarżować.
A ja nie mam zamiaru szarżować. Ja chcę przejść na drugą stronę masztu, tak żeby mnie nie widzieli.
Tych dwóch... Oni są teraz tutaj, przemieścili się trochę.
No dobrze, no to ja chcę przejść na drugą stronę masztu.
Okej, jesteś tam.
I opóźniam akcję.
Zasadzka!
Opóźniasz akcję, spoko.
Więc... Teraz pirat. I potem też pirat. E, tak. Jeden z tych piratów postanowił cisnąć butelką w...
Może daj nam cztery numerki i po kolei rzuć.
E, postanowił cisnąć w waszego łowcę nagród.
Skąd ja to wiedziałem?
Mhm. I trafił.
E, nie, nie trafił chyba, chociaż zaraz sprawdzimy.
<laughs>
Nie no, pięćdziesiąt sześć, ile on może mieć U S-ów?
A pięćdziesiąt. Nie, bo on najpierw rzucił za damage.
W sumie racja. Butelka poszybowała nad twoją głową. Pirat teraz szykuje się do parowania.
Żeby tego wódce z tyłu nie trafił.
Drugi, nie będziesz tak tępy jak kolega. E, przypomnijcie mi, gdzie stoicie?
No i ja stoję tu za masztem.
No tak, on cię nie zauważył, ale reszta.
Ja stoję na górze z łukiem skampiony.
Ja tutaj, po lewej.
Za balustradą. Ktoś miał schodów
Z kuszą.
Okej.
pilnować.
Ten typek postanowił do ciebie zaszarżować, Winter.
Mhm. Szarżuję, tak?
Który z nich? Ten po prawej czy ten po lewej?
Ten po prawej.
Mhm.
A ile on jest metrów tak mniej więcej ode mnie?
E, on jest... Mm, od ciebie to będzie około... Zobaczmy, pięć metrów.
Mhm.
E, jego pijacka szarża spaliła na panewce, poślizgnął się na pokładzie.
No dobra, to teraz ja os- wykorzystuję opóźnioną akcję, podbiegam do tego. I tyle mi starcza, bo to jest ruch.
Okej. Czyli podbiegłeś do niego. Stoisz przy nim.
No tak, stoję, ale nie mogę nic zrobić, bo mi się skończyła akcja, on już też jest tu.
No, więc Ellnasar.
Próbuję podejść gdzieś tutaj też zamiast się ukryć i więcej nic nie robię.
Ej, człowieku, masz miecz.
Czy po prostu zmieniasz pozycję, tak?
Ale jak to tak? Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest pirat, który szarżował, czy gdzieś tu. I w czasie kiedy...
On zaliczył glebę tutaj.
A.
Aha. I ty próbujesz przebiec obok niego niezauważony i ukryć się za masztem.
No jak się wywalił na łeb.
To weź przebiegnij z szarżą na niego, jak leży.
I myślisz, że nie zauważy kogoś, kto biegnie?
A ja nie, nie wiem, a mogę? No to
Możesz.
Tak.
szarżuję na niego.
Okej, szarżujesz, rzuć sobie na W W.
On leży, jest nieruchomy, możesz go ogłuszyć.
I to będzie dość proste.
Masz...
Jako że on leży, jest pijany, dostajesz y, minus czterdzieści do wyniku.
Fajnie rozdajesz te punkty, pan.
Kurwa.
O kurwa. Punkt szczęścia korzystasz?
E, P S-y, no. Dawaj.
Nie wiem, co to jest, ale tak.
Punkty szczęścia.
Jezus Maria. Wejdź sobie w zakładkę Attributes and Abilities. Masz punkty szczęścia, odpisujesz jeden i to pozwala ci przerzucić. Co rano się ten...
Aha.
Co rano się biorą, Boże, spalią.
Tak, codziennie się...
Aha, dobra.
No to rzuć jeszcze raz.
Tak,
No teraz.
dziewięć.
wjechałeś w niego. Brawo. Masz ogłuszenie?
No. Mam.
E, to rzuć sobie zamiast obrażenia ogłuszenie. Znaczy sporny te skrzepy. Twój i jego. Tylko że on ma utrudniony, więc dla niego to będzie plus trzydzieści.
Czyli setką rzucać, tak?
Tak. I pirat niestety nie zdał. A ty tak. Chyba.
Zdał, zdał. dwadzieścia sześć, proszę cię.
Okej, teraz jeden D dziesięć na ile czasu go ogłuszyłeś?
Zręczność.
Znaczy przy spornym, panowie, to nie jest czy da się go zdać, tylko kto ma niżej, to wygrywa.
No tak, ale jeden pies. Cztery. Ogłuszyłeś go na cztery godziny. Leży i chrapie sobie. Został ostatni, nie licząc tych dwóch na burcie, którzy o dziwo nic nie zareagowali jeszcze. Chyba są zbyt zajęci sobą.
No oni Titanica robią. Zaraz się będą...
Nie, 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 to już był ostatni, bo tam ci dwaj u góry.
Lovelasy.
Ci dwaj po prostu sobie siedzą, nie? Jeszcze się nie, nie zareagowali niczym o dziwo.
No, a... No, a w tym czasie już wykonałeś wszystkie akcje piratów. Jeden zdech.
Tak.
No teraz znowu Poliwus.
Tak, to był ostatni pirat.
To teraz ja. To ja strze strzelam do tego, no, koło którego stoi nasz Flint.
E, nie, teraz Winter.
Aha, tak, Winter ostatni. Nie, Winter schodził po schodach.
Przeładowuję kuszę.
Okej, to ci zajmuje całą turę. Więc Poliwus.
Jup.
Strzelam.
Ale do kogo? Do
Zdałem.
Do kogo?
gościa, który stoi przy mnie?
Tak. osiemdziesiąt trzy to jest chyba jakaś noga.
Też mi się tak wydaje.
Prawa noga.
Tak, prawa noga.
Okej.
jeden D dziesięć plus obrażenia trzy. Ta.
Okay. dwanaście.
Jezus Maria.
Mm, jest na zerze akurat. Ból przeszył go po prostu tak bardzo, że koleś runął i nie jest w stanie zrobić niczego innego poza wołaniem mamy.
To teraz ogłuszaj.
Nie mam ogłuszania, zostawię go, jego każda akcja sprawi, że padnie nieprzytomny. Co z tym gościem? On tu wchodzi, słyszymy, że się wdrapuje, czy nie?
E, nie macie pojęcia, co z nim jest.
Aha, okej, to najwyżej utonął, chuj.
A my dryfujemy po prostu w jednym miejscu, czy płyniemy cały czas do przodu? Takie pytanie jeszcze.
Nie no, stary jest zablokowany.
W jednym miejscu.
Okej.
Oni są na kotwicy w nocy, kto kurwa pływa po nocy.
Okay. Piraci.
O, właśnie zapomniałem zaznaczyć kotwicę.
Z W...
My zaczęliśmy pływać tak pod wieczór.
To co, to było na kotwicy?
Tak, to jest na kotwicy.
A cholera. Po co ja to
Okej, więc kto teraz? Teraz...
To jak jest na kotwicy, to po co blokować ster?
Nie wiem, to wy.
Lolwód.
E, tak, to już koniec tego starcia. Pozostała dwójka piratów wciąż stoi na dziobie i odstawia Titanica.
No dobra, ja próbuję się do nich podkraść.
Nie no, niech idą ci, co mają ogłoszenie.
Ja mam ogłuszenie.
Dobra, niech idą. Chociaż nie wiem, jak mi to przekazujecie. Tam niech idą.
Stój, stój, stój!
No stoję.
I mówi to do mnie, kurwa, ktoś, kto strzelał do gościa zamiast go ogłuszyć.
E, stał koło ciebie, był jawnym zagrożeniem, stał z bronią w ręce. Oni nie są zagrożeniem.
No dobra, rozumiem, że podchodzi Sigfried i Ellnasar, czy tam Berthold.
A to jest pirat i piratka, czy
Okej.
Tak.
dwóch piratów?
Macie skradanie? To jest dwóch piratów.
Pieprzyć fabułę. Okej, no nie, no dobra, podchodzimy tam jakoś. Ja nie mam skradania.
Ja też się mogę zakraść.
Gdy podeszliście bliżej, zauważyliście, że ta dwójka jest naga, ale, ale są przybici do siebie gwoździami i między nimi jest słup.
Też nie mam. Jezu.
Na plecach tego, którego widzicie plecy, jest wyryty napis zdrajca. O ile któryś z was umie czytać.
Działałem.
No to widzisz, tam jest napisane zdrajca.
Ja nie.
Czy oni są martwi?
Tak.
Tak.
Okej. Już się nie dziwię, czemu nie zareagowali.
To był pirat i piratka, czy dwóch piratów?
Yy, nie widzisz, widzicie tylko plecy pierwszego typa.
No to podchodzimy zobaczyć drugiego.
Okej. Okay. Widzicie, tak, jest to kobieta, jednak jej twarz jest pokryta bąblami.
O God, why?
E, pokryta bąblami, oprócz tego ma ona trzy ręce. Na niej jest coś innego napisane, ale nie e, widzisz co, bo nie umiesz czytać. Chyba. Umiesz czytać, czy nie?
Nie.
No to nie umiesz czytać, więc...
Ej, chodź tu ktoś to umie czytać, bo to jest coś jeszcze napisane.
No dobra, podchodzę, natomiast staram się trzymać na w miarę bezpieczną odległość od tego.
O, jakieś śmieszne znaczki.
Ja też.
Ja zakładam swoją chustę na twarz.
E, widzisz tam napis Dziwka Nurgla.
Nurgle.
E, metal, mogę tym rapierem...
Zna...
E, aha, bo oni są przybici, tak? Gwoździem.
Tak.
Hmm.
Nie wiem czemu, ale coś mi się zdaje.
Okej, dobra, ty, gdy wy się bawicie, ja przeszukuję trupy.
Dobrze. E, wykorzystując moje zdolności dedukcyjne i sądzę, że ten, ta pirata jest, mo- może być częściej powiązana z tą zarazą. Bo ręce...
No dobrze, wypytamy kapitana.
Ta, ja chcę przeszukać, e, wiesz co... Hmm.
Pokład i pod podkładem.
E, te
Tylko
Żeglarz mam...
niebieskie paski, te niebieskie prosto, mm, prostokąty to są drzwi prowadzące na dół, prawdopodobnie do kajuty kapitana.
właśnie...
Oprócz tego to różowe to klapa.
Mhm.
Dobra, ja idę do
Ja mam pytanie do żeglarza.
A czy na ten, na pokładzie jest jakaś butelczyna wybornego rumu, tak?
kapitańskiej kajuty.
E, jako że mieli jako taką imprezę, to udaje ci się znaleźć.
Albo grogu?
E, zobaczymy ile. Fu, za dużo.
Cztery butelki rumu i akordeon.
Mhm. Słucham? Co?
I akordeon.
To wiecie co? Ja sobie wezmę ten akordeon i te butelki i postaram się odsucić tego tam, co za sterburtą stał.
Związanego. Ja proponuję najpierw... Ja proponuję najpierw związać wszystkich tu ogłuszonych, plus zobaczyć, co jest z tym gościem za burtą.
Czyli przypomnijmy. Jeden za burtą, nie wiecie co z nim jest. Kapitan ogłuszony. Yy, dwóch martwych, czy trzech.
Nie, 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 tylko ten jest martwy. I ten.
Mhm.
Ten tu jest ogłuszony przez łowcę nagród. Ten jest ogłuszony przez łowcę nagród.
Okej, jeden z nich, ten też ogłuszony i jeden na zerze leży krwi.
Ten ma zero.
No.
No i kapitan, nie? Plus ten za burtą.
Co jest na zero, to można go ogłuszyć,
No tak.
Ja...
to nawet nie sprawi problemu.
Ja myślę, że szukam liny i po prostu...
Jak chcecie, to możecie sprawdzić, co jest pod pokładem. Może będzie złoto nagrabione.
Ja, ja chcę ich przeszukać wszystkich.
Ja spróbuję
Dobra, ten, ten
Ja mam pytanie
odsucić tego
grabi zwłoki.
do marynarza naszego.
nikczemnika.
Czekaj, czekajcie chwilkę, panowie, po kolei.
No.
Skoro ten gość grabi zwłoki, to krzyczę do elfa, to przynajmniej ich pętaj, skoro już ich ograbiasz. Sam wchodzę do kajuty kapitana. Ten tam gra na akordeonie, a co robi nasz łowca?
Dobra, zacznijmy od tego...
No ja chcę zapytać się. Ja, czy, czy wiesz, żeglarzu i, i może, nie, może pamiętasz bardziej, jak nazywał się ten twój przyjaciel, którego ogłuszyliśmy na początku?
No, mów.
Eee, nie bardzo.
Te, ten przyjaciel nazywa się Ulfryk.
Chociaż, chociaż tak mi świta po głowie. Chyba Ulfryk miał. Czy jakoś tak.
A imię kojarzysz tego Neglarda, czy jak mu tam było?
Kogo?
Neglard chyba to był. Na naszej kajucie było tak.
Nurgla! Nurgla, nie Negralda.
Co ty? To ty nie słyszałeś opowieści o Nurglu?
Nie. Nie obiło mi się to o uszy.
A. To podobno jest zły demon chaosu. Czy bóstwo? Nie wiadomo. Różne opowieści o tym chodzą.
Dzięki za informację. I idę przeszukiwać jakieś ciało. Załóżmy P.
Okej, powiedzmy, że przeszukaliście wszystkie ciała.
Co to?
Eee, znaleźliście Nurgl.
Lol.
Dokładnie.
Znaleźliście przy każdym rapier. Znaczy nie no, rapier, tylko kapitan miał parującą. Zaraz zobaczymy, co znaleźliśmy. Eee, więc tak. Jeden topór. Jednoręczny. Mm, trzy zwykłe miecze.
Pisze to ktoś?
I korbacz.
Korbacz to jest, z tego co pamiętam, taka jakby maczuga dziwna, tak? Czy co?
Korbacz to była taka mm, kula na kiju.
Tak, tak, dobra. No taka maczuga, obuchowa.
Z łańcuchem.
Ja biorę topór.
Bez to jest Morgenstern.
Ja biorę topór jak coś.
To sobie dopisz.
Już zapisałem.
No dobra, jestem w kajucie kapitana, czy?
Łącznie przy nich wszystkich znalazłeś też czterdzieści pięć sztuk złota. Okej, ty do kajuty kapitana. Widzisz, że kajuta jest pięknie stylizowana. Biurko wygląda ci na roboty elfickiej. Na ścianie południowej, czyli tej, od której przypłynęliście, wisi tarcza z herbem.
Mhm.
Nie wiesz, co to jest za herb, ale przedstawia smoka.
Mhm. Mhm.
Za nią wiszą dwa topory, yy, zwykłe.
Mhm.
Na lewo masz półkę z książkami. Kapitan najwidoczniej potrafi czytać. Na stole, leży, na biurku leży mapa.
Mhm. Mhm.
Eee, tyle widzisz.
No szukam jakiegoś kufra albo coś takiego z jego.
I jeszcze jakaś skrzynia. Skrzynia na prawo obok łóżka.
Otwieram skrzynię, zobaczmy co tam ma.
Okej. Okay. Znalazłeś naszyjnik z palców, prawdopodobnie ludzi.
Mhm.
Eee, jakiś tam kolejny kordelas.
Mhm. Ale jakoś wykonany starannie, czy zwykły?
Najzwyklejszy? Nie, najzwyklejszy.
Okay.
Sakiewkę. Oraz yy, rulon papieru.
Co jest w papierze?
Czysty. Plus przybory do pisania.
Okej, to się zawsze przyda, to ze sobą biorę, co jest w sakiewce.
W sakiewce szesnaście złotych monet. Koron.
Do kieszeni.
Spoko.
A, co jest na mapie?
Yy, mapa przedstawia Nuln i okolice.
Mhm.
Co może?
Biurko ma też szuflady.
Co jest w biurku?
Czy wiesz co, tu lepiej chyba wykonać rzut na przeszukiwanie, czy nie?
W biurku leży... W, biur... w biurku leży inny ten, yy, inny, Boże, yy, rulon papieru.
Mhm. A wewnątrz.
To jest to. Jest napisany bardzo dziwnym pismem, w rekspielu, ale no, bardzo nietypowo.
Mhm. Ten papier chowam, mapę też zawijam i chowam.
Spoko.
No i tyle. Nie ma nic dużo bardziej wartościowego.
Wychodzisz.
Znaczy nic innego nie znalazłem, nie?
Nic nie widzisz.
Okej. Mówię, że blokada najwyraźniej była przez kogoś zlecona. Trzeba związać ich i przesłuchać kapitana, tym się myślę zajmie nasz żeglarz. A tymczasem proponuję, żeby ktoś ze mną poszedł do ładowni sprawdzić, co tam jest.
To ja idę sobą.
Okej, wchodzicie do ładowni, tak?
Ja też mogę wejść, jak już wszystkich popętałem.
Schodzicie na dół. Jedyne światło to dobywa się przez, no, klapę, którą otworzyliście. Nic nie widzicie, jest dość ciemno, ale jesteście w stanie usłyszeć płacz. Prawdopodobnie kobiecy.
Idź pierwszy.
Ja naciągam cięciwą.
Wysyłam elfa. Wysyłam elfa do przodu, on na pewno lepiej sobie poradzi z kobietą, że w końcu sam jedną jest.
A to nie bardziej hermafrodyta?
Nie znam takich trudnych słów. Jestem prostaczkiem ze stali.
Spoko.
Dobra, to ja się jakiś rzut na spostrzegawczy czy coś?
Ale widzi w sumie w ciemności, wiesz.
Elf chyba miał lepszy wzrok, z tego co pamiętam.
Mhm, tak.
Tak, tak. A jak jest jakieś, wiesz, niby światło, to
To znaczy mam umie... mam zdolność widzenia w ciemności.
Aha, czyli widzisz dość sporo.
powinien widzieć.
I bystry wzrok.
Widzisz butelki, pół butelki, beczki, nie wiesz co w środku, trochę skrzyń, jakieś worki, a w kącie, przybita do ściany łańcuchami, naga kobieta.
Szybko, pochodnie.
Jak jakąś widzisz, to zapal.
Czy...
Podpowiem, że lampa była na dziobie.
Dobra, to ja idę po tą lampę.
Dobra, ponieważ żaden z nich nie mówił, że krępuje te ciała, to ja szukam liny na pokładzie.
A spróbujcie spalić ten ogień.
Ja mówiłem, że jak już spętałem te liny, to schodzę na dół z wami.
Co mówisz, Winter?
Nic, to niebezpiecznie jest ten pod pokład wnosić ogień.
Aha.
Tak, w ogóle. Ogólnie.
Okej. Czyli elf poszedł po lamp- lampę i z nią wraca, tak?
Mhm.
Dobra, ja wychodzę stamtąd i próbuję jakoś te dwa ciała odmontować i wyrzucić do wody.
Spoko. Mm, jest dość ciężko, nie dasz rady bez narzędzi. Ale wracając, elf... Zszedłeś już na dół, elfie?
Tak.
Okej.
Czy ona jest jakaś chora, czy coś?
Ta, co z tym gościem w wodzie?
Okay. Z gościem w wodzie wypatrywał go ktoś?
No tak, ja mówiłem, że idę na początku za nim.
Wiesz co, ja chciałem wypatrzeć e, tego w łódce i tego w wodzie, ale no, ten tego, nie miałem głosu akurat. Bo ja tam jestem, wiesz co, no tu. Nadal.
Dobra, to rzuć sobie na wypatrywanie.
Spostrzegawczo zniosę się.
No, no... Tak.
Mm.
E, Okej. Widzisz, że wasz towarzysz, który przy was tutaj przy, z którym przypłynęliście, siedzi sobie bezpiecznie w łódce, ale po tym drugim typie ani śladu.
Mhm. Okej.
Dobrze, i wracając do Poliwusa. Kiedy tak wyglądasz?
Jakby co to ten, to piję ten rum, polewam mu twarz i go chłoszczę ten, w mordę.
Okej. Tak w momencie, gdy wyglądałeś, coś przywaliło w łódź. Zatrzęsłeś niemiłosiernie. Wypadłeś za burtę. Jednak marynarz, z którym przypłynęliście, pomaga ci wejść na łódkę. Ale w ładowni sprawa nie była tak ciekawa. Poliwus, yy, kiedy to zatrząsnęło, lampa przywaliła w ścianę.
No i...
Yy, kobieta, którą tam widzieliście, zaczęła coś krzyczeć, nie rozumieć tego języka. Też chyba to jest kislewski. Przynajmniej łowca nagród jest w stanie troszkę zrozumieć. Yy,
Czy ona była jakaś naga i chora, czy coś takiego? Byłem w stanie to zauważyć.
Była naga, ale nie wiesz czy chora. I ogień, który iskry zajęły worki.
Okej, to ja zdejmuję płaszcz i próbuję to gasić. To chyba aż tak szybko się
Ja też.
Próbujesz to gasić.
nie rozprzestrzeni.
Okej, próbujecie to gasić, tak?
Tak.
Wiesz, na pewno jest jakieś wiaderko wodą zalać czy coś.
Jako że jest was dwóch, pięćdziesiąt mniej wam się udaje.
To rzucę ja.
A ja chcę się wspiąć. Czy dam radę? Po kotwicy albo po tych linach?
Brawo! Tak, Winter dasz radę po tych linach. I tak, udało wam się ugasić pożar. W ostatniej chwili, bo zauważyliście, że docierało do beczki z prochem.
Uuu. O mały włos. Już byśmy pewnie leżeli martwi.
Wypatruję, co to przywaliło w nas.
Okej, to te worki... Dobra, mów.
Okej, w co w was przywaliło? Eee, rzuć sobie na wypatrywanie.
Czy wzniosło nas na mieliznę, czy co? Hmm.
Rzuć sobie na wypatrywanie, Winter.
Znowu spostrzegawczość?
No.
Nie.
Nic nie zauważyłeś. Jednak usłyszałeś krzyki dochodzące od strony, po której dopiero się wspiąłeś.
Spoglądam tam.
Ej, zaraz wracam.
Widzisz przerażonego marynarza.
Czym jest przerażony? Krzyczę do niego, co tam się dzieje, chłopie?
Gap... Mówisz, że widział demona. Czy inaczej. Demon! Demon! Wodny demon!
Ej, chłopaki. Możemy zrobić przerwę małą?
Wspinaj się tu szybko! Porzuć tą łajbę.
Jak ja... Jak ja słyszę, to ja to słyszę, czy nie?
Ty jesteś pod pokładem, nie słyszysz. Yy, Winter, widzisz, że marynarz wspina się i udało mu się wejść. Jednak chwilę po tym jakaś macka próbowała go chwycić.